Moja macocha zaśmiała się podczas odczytywania testamentu mojego ojca, nie zobaczysz ani grosza. Spojrzałem na nią i uśmiechnąłem się. A wy nigdy więcej nie zobaczycie mojej pomocy. Wstałem i wyszedłem. Kilka tygodni później zaczęły się ich koszmary. Pokój był luksusowy, ale atmosfera ciężka. Prawnik poprawił okulary i odchrząknął, zanim rozpoczął czytanie testamentu. Wszyscy byli obecni. Moja macocha, Zofia, siedząca z wyprostowaną postawą, jak ktoś, kto czuje się zwycięzcą, jej dwóch synów, Mateusz i Dominik, którzy mieli na twarzach wyraz zniecierpliwienia, jakby czekali tylko na moment, by świętować. A ja siedziałem z boku, obserwując wszystko z chłodnym spokojem kogoś, kto już znał zakończenie tej historii. Nazywam się Aleksander Kowalski, mam 32 lata i przez ostatnie 10 lat poświęciłem swoje życie, pomagając ojcu utrzymać przy życiu imperium, które zbudował. Byłem jego prawą ręką, jego cieniem, tym, który rozwiązywał problemy, podczas gdy inni cieszyli się wygodami, jakie dawały pieniądze. Ale ostatecznie to wszystko nie miało znaczenia. I w końcu mojemu synowi Aleksandrowi, prawnik przerwał na moment, nabrał głęboko powietrza i kontynuował. Nie zostawiam nic poza wspomnieniami lat, które spędziliśmy razem. Ciszę przerwał suchy śmiech Zofii. Jakże przewidywalne. Powiedziała, krzyżując ramiona. Zawsze byłeś niewdzięcznym bękartem, którego on jedynie tolerował. Ale na końcu nawet on nie chciał zmarnować na ciebie ani grosza. Mateusz i Dominik parsknęli śmiechem, wymieniając spojrzenia pełne samozadowolenia. Dla nich to było ostateczne zwycięstwo. Potwierdzenie, że teraz to oni mają wszystko pod kontrolą. Moja twarz nie zdradziła żadnych emocji. Wpatrywałem się w stół, jakbym próbował przetrawić słowa prawnika. W rzeczywistości jednak działo się coś zupełnie innego. Już wiedziałem o istnieniu tego testamentu. I co więcej, wiedziałem to, czego oni jeszcze nie wiedzieli. Spokojnie wstałem, poprawiłem płaszcz i zanim wyszedłem, spojrzałem prosto na moją macochę. Nigdy więcej nie zobaczycie mojej pomocy. Powiedziałem stanowczo, bez gniewu, tylko z obietnicą. Jej uśmiech zadrżał na ułamek sekundy, ale zaraz wrócił. Pomocy? Nie bądź śmieszny, Aleksander. Nigdy cię do niczego nie potrzebowaliśmy. Tylko się uśmiechnąłem. Uśmiechem, którego nie potrafiła rozszyfrować. Odwróciłem się i wyszedłem. W tamtej chwili nie byłem już częścią tej rodziny. Ale oni jeszcze nie wiedzieli, że bez mnie są skazani na zagładę.
Drzwi gabinetu zamknęły się za mną, tłumiąc śmiech Zofii i jej synów. Przenikliwe zimno Warszawy owiało moją skórę, gdy tylko wyszedłem na ulicę. Wziąłem głęboki oddech, czując, jak lodowate powietrze wypełnia moje płuca, i ruszyłem przed siebie bez określonego celu. Przez lata ten dom, ten gabinet, ta firma były całym moim życiem. A teraz? Teraz byłem tylko wyrzuconym na margines obcym człowiekiem. Ale nie czułem smutku. Ani gniewu. Czułem pewność. Zofia, Mateusz i Dominik nigdy nie zdali sobie sprawy, jak bardzo byli ode mnie zależni. Uważali, że byłem tylko pomocnikiem mojego ojca, kimś, kto bezmyślnie wykonywał polecenia. Ale prawda wyglądała zupełnie inaczej. Mój ojciec, Tomasz Kowalski, zbudował swoje imperium od zera. Pochodząc z biednej rodziny, potrafił zamienić każdą najmniejszą okazję w zwycięstwo. Ale lata mijały, a on stawał się coraz bardziej zmęczony. Presja prowadzenia biznesu, wiek i przede wszystkim wyczerpujące małżeństwo z Zofią sprawiły, że stopniowo przekazywał mi coraz więcej obowiązków. I to ja przejąłem wszystko. To ja łagodziłem konflikty z dostawcami, kiedy Mateusz zawierał nierozważne umowy. To ja restrukturyzowałem długi firmy, gdy Dominik przepuszczał majątek na nietrafione inwestycje. To ja dbałem o to, by doświadczeni pracownicy nie odchodzili, mimo że Zofia traktowała ich jak narzędzia do wyrzucenia. Oni o tym nie wiedzieli. A może raczej nie chcieli widzieć. Przypomniałem sobie niezliczone noce spędzone samotnie w biurze, analizując umowy, renegocjując terminy, dopracowując strategię. Przypomniałem sobie, jak mój ojciec wielokrotnie prosił mnie o rozmowę w cztery oczy, z niezmiennym wyrazem wdzięczności na twarzy, mówiąc, że bez mnie wszystko by się rozpadło. A teraz, gdy mnie zabrakło, oni w końcu zrozumieją, co to naprawdę oznaczało. Szukałem swojego miejsca wśród rozświetlonych ulic miasta, a we mnie narastało przekonanie. Nie potrzebowałem tej spadku. Pieniądze nigdy nie były moim celem. Teraz pragnąłem czegoś znacznie cenniejszego, zobaczyć, jak Zofia i jej synowie mierzą się z tym, czym zawsze gardzili. I wtedy mnie olśniło. Dziedzictwo, które otrzymali, było brzemieniem, którego jeszcze nie dostrzegli, obowiązki. Firma, kontrakty, długi. Wszystko to było teraz w ich rękach. A ja doskonale wiedziałem, gdzie znajdują się pęknięcia, które mogą doprowadzić do upadku. Sięgnąłem po telefon i wybrałem numer. Jacek? To ja, Aleksander. Możemy się jutro spotkać. Mam dla ciebie propozycję. Jacek był jednym z najstarszych dostawców firmy. Kimś, kto ufał mi bezgranicznie. I to była dopiero pierwsza figura, którą zamierzałem poruszyć na szachownicy. W testamencie nie dostałem nic. Ale wkrótce to Zofia przekona się, że to ona straciła wszystko.
Zegar wskazywał godzinę godzina 7 rano, gdy dotarłem do dyskretnej kawiarni w centrum Warszawy. Lokal był jeszcze pusty, a w powietrzu unosił się intensywny aromat świeżo zaparzonej kawy. Wybrałem stolik w głębi i czekałem. Nie minęło wiele czasu, gdy do środka wszedł postawny mężczyzna o szpakowatych włosach i surowym wyrazie twarzy. Rozejrzał się, dostrzegł mnie i ruszył w moją stronę. Aleksander. Jacek uścisnął mi dłoń stanowczo, po czym usiadł naprzeciwko. Jacek był jednym z najstarszych dostawców w firmie mojego ojca. Pracował z nami od prawie 2 dekad i zawsze pozostawał lojalny. Ale przede wszystkim był człowiekiem interesów. Dziękuję, że przyszedłeś. Powiedziałem, gdy kelner podał nam kawę. Wziął łyk i spojrzał na mnie uważnie. Słyszałem plotki o testamencie. Domyślam się, że nie było to przyjemne spotkanie. Uśmiechnąłem się bez cienia wesołości. Powiedzmy, że było pouczające. Ale nie jestem tu, by rozmawiać o przeszłości. Chcę mówić o przyszłości. Twojej i mojej. Kropka. Jacek nachylił się lekko do przodu, zainteresowany. Słucham. Spleciłem palce na stole i przeszedłem od razu do sedna. Zofia i jej synowie odziedziczyli firmę. Ale nie mają pojęcia, jak nią zarządzać. Przez lata to ja zajmowałem się dostawcami, negocjowałem kontrakty i rozwiązywałem kryzysy. Oni nigdy się tym nie przejmowali. A teraz, kiedy mnie nie ma, to tylko kwestia czasu, aż zorientują się, że nie wiedzą, co robić. Jacek powoli skinął głową. Wiedział, że mówię prawdę. Czego dokładnie ode mnie oczekujesz, Aleksander? Pochyliłem się nieznacznie. Chcę, żebyś natychmiast zerwał kontrakt z firmą. Jacek zmrużył oczy. Zerwał? To byłby potężny cios. Jesteśmy ich największym dostawcą surowców. Bez nas produkcja stanie w miejscu. Dokładnie. Mężczyzna przez chwilę milczał, rozważając moją propozycję. Wiedziałem, że nie podejmie decyzji pochopnie. I dlaczego miałbym to zrobić? Zapytał w końcu. Sięgnąłem do kieszeni, wyjąłem dokument przygotowany poprzedniego wieczoru i przesunąłem go po stole w jego stronę. Bo mam dla ciebie lepszą ofertę. Jacek wziął kartkę i zaczął czytać. Gdy analizował liczby, mówiłem dalej. Wiem, że zawsze chciałeś rozszerzyć swój rynek, ale firma mojego ojca ograniczała twój rozwój. Ja natomiast mam kontakty, które mogą otworzyć przed tobą nowe możliwości. Jeśli podpiszesz umowę ze mną, zagwarantuję ci rozwój bez konieczności polegania na nich. Skończył czytać i spojrzał mi prosto w oczy. Po raz pierwszy dostrzegłem w nich prawdziwe zainteresowanie. To kuszące, Aleksander. Bardzo kuszące.
Więc co ty na to? Jacek odłożył dokument na stół i westchnął cicho. Zofia dostanie szału, kiedy się o tym dowie. I to dla ciebie problem? Uśmiechnął się lekko. Ani trochę. Uścisnęliśmy sobie dłonie, przypieczętowując umowę. Wiedziałem, jakie konsekwencje pociągnie za sobą ta decyzja. Fabryka nie mogłaby funkcjonować bez surowców od Jacka. A bez produkcji nie byłoby sprzedaży. Bez sprzedaży żadnych pieniędzy. A to była dopiero pierwsza kostka dominy, która miała runąć. Pierwsze oznaki, że coś jest nie tak, zaczęły pojawiać się 3 tygodnie po odczytaniu testamentu. Początkowo były to jedynie drobne opóźnienia w produkcji. Transport surowców, który nigdy nie dotarł, dostawca, który nie odbierał telefonu, zamówienie od kluczowego klienta, które musiało zostać przełożone. Zofia nie dostrzegła od razu powagi sytuacji. Dla niej to były zwykłe problemy administracyjne, sprawy, którymi powinni zająć się jej synowie. Ale Mateusz i Dominik byli kompletnie zagubieni. Nigdy wcześniej nie zarządzali firmą. Przyzwyczajeni do luksusu i łatwych pieniędzy, nie mieli pojęcia, jak radzić sobie w kryzysie. Aż pewnego dnia bomba wybuchła. To Dominik odebrał telefon z fabryki. Jego twarz poczerwieniała, a dłonie drżały, gdy ściskał aparat. Co? Jak to produkcja została wstrzymana? Wrzasnął, gwałtownie wstając z krzesła. Zofia i Mateusz, siedzący przy stole konferencyjnym, wymienili zaniepokojone spojrzenia. Co się dzieje? Zapytała Zofia niecierpliwie. Dominik odłożył telefon z impetem. Jacek zerwał kontrakt. Zapadła głucha cisza. To niemożliwe. Zofia uderzyła dłonią w stół. Zawsze z nami współpracował. Dzwoń do niego natychmiast. Mateusz już próbował wybrać numer Jacka, ale po kilku próbach zrezygnował. Nie odbiera. Zofia poczuła lodowaty dreszcz przebiegający po plecach. Po raz pierwszy naprawdę ogarnął ją niepokój. Nie może tak po prostu zerwać umowy. Przecież są kontrakty. Nie ma. Odezwał się cicho Dominik, unikając jej wzroku. Umowa była odnawiana co roku. Ojciec zawsze się tym zajmował. Ale teraz ojca już nie było. A razem z nim zniknęły wszystkie zabezpieczenia. Zofia poczuła, jak gniew narasta jej w gardle. To spisek. On działa przeciwko nam. Może, wymamrotał Mateusz. Może Aleksander maczał w tym palce. To jedno zdanie sprawiło, że krew Zofii zawrzała. Tak. To miało sens. Aleksander znał każdy szczegół firmy.
Wiedział, kim są dostawcy, znał wszystkie słabe punkty biznesu. Był jedyną osobą, która mogła przewidzieć taki katastrofalny scenariusz. I co najważniejsze, miał powody, by się zemścić. Ten drań. Wysyczała Zofia przez zaciśnięte zęby. Ale nie wiedziała jeszcze, że to był dopiero pierwszy cios. W kolejnych dniach kryzys w firmie tylko się pogłębiał. Klienci zaczęli anulować zamówienia, obawiając się, że firma nie będzie w stanie dotrzymać terminów. Pracownicy byli coraz bardziej niespokojni, krążyły plotki o upadłości. A jakby tego było mało, zaczęli pojawiać się wierzyciele. Prawda była taka, że mój ojciec, Tomasz, zawsze utrzymywał finanse firmy w równowadze. Ale nie miał dużych rezerw gotówki, inwestował wszystko na bieżąco, ufając, że płynność finansowa utrzyma firmę na powierzchni. Teraz, bez produkcji, bez sprzedaży i bez nowych kontraktów, konto firmy pustoszało w zastraszającym tempie. Zofia desperacko próbowała znaleźć nowych dostawców. Obdzwoniła wszystkie firmy, które przyszły jej do głowy. Ale ku jej przerażeniu nikt nie chciał podpisać umowy. Powód? Zdążyłem porozmawiać z nimi pierwszy. To byli ludzie, którzy mi ufali. Przedsiębiorcy, którzy wiedzieli, że bez mojej obecności w firmie współpraca z Zofią i jej synami to ryzykowna gra. Pod koniec tamtego tygodnia, gdy Zofia weszła do sali konferencyjnej i zobaczyła stosy wezwań do zapłaty na stole, zrozumiała, że stoi nad przepaścią. Ale ostateczny cios miał dopiero nadejść. I miał pochodzić prosto ode mnie. Telefon zadzwonił w domu Zofii o 7 rano. Przenikliwy dźwięk odbił się echem po ogromnym salonie, przerywając ciszę szarego poranka. Odebrała zirytowana, nie mając pojęcia, że ta rozmowa przypieczętuje jej los. Pani Kowalska? Głos po drugiej stronie był chłodny i profesjonalny. Mówi Jakub Lewandowski z Banku Centralnego w Warszawie. Dzwonię, aby poinformować, że pani linia kredytowa została zablokowana, a z powodu narastających długów pani majątek jest zagrożony zajęciem komorniczym. Zofia zastygła w bezruchu. To jakaś pomyłka. Jej głos zabrzmiał słabiej, niż BY sobie życzyła. Mamy środki. Firma zawsze przynosiła zyski. Po drugiej stronie linii zapadła chwila ciszy. Pani Kowalska, pani firma od 2 miesięcy nie prowadzi produkcji. Brak aktywnych kontraktów, brak dostawców, brak klientów i żadnych perspektyw na odbudowę. Z odsetkami pani długi przekroczyły próg bezpieczeństwa dla kolejnych pożyczek. I jeszcze jedno. Zatrzymał się na moment. Ktoś niedawno wykupił wszystkie pani zobowiązania bankowe. Serce Zofii zaczęło bić szybciej. Kto? Jej głos zadrżał. Jest tutaj. Chcę z panią porozmawiać. Przez chwilę w słuchawce panowała cisza. A potem rozbrzmiał nowy głos. Dzień dobry, Zofio.
Zimna fala przeszła przez jej ciało. Rozpoznałaby ten głos wszędzie. Aleksander. Wygodnie usiadłem w skórzanym fotelu biura, które niedawno wynająłem. Spojrzałem przez ogromne szklane okno, podziwiając panoramę Warszawy i uśmiechnąłem się. Naprawdę myślałaś, że to wszystko ujdzie ci na sucho? Że po prostu zaakceptuję niesprawiedliwość i pójdę dalej? Zofia oddychała ciężko. Co zrobiłeś? Tylko odzyskałem to, co od początku należało do mnie. Kropka. Przez ostatnie tygodnie poruszałem każdą figurą na szachownicy z chirurgiczną precyzją. Kiedy ich firma zaczęła się walić, akcje spadły, banki wycofały wsparcie finansowe, a ja wykonałem swój ostatni ruch, wykupiłem wszystkie ich długi i stałem się jedynym wierzycielem rodziny Kowalskich. Nie. Nie możesz tego zrobić! Krzyknęła Zofia. Już to zrobiłem. Słyszałem jej przyspieszony oddech. Była w pułapce. Wszystko, czego mi odmówili, teraz należało do mnie. Więc to już koniec? Jej głos był cichy, niemal poddany. Chcesz nas zrujnować? Przez chwilę milczałem. A potem spokojnie odpowiedziałem. Nie. Chcę, żebyś zrozumiała, co znaczy być odrzuconym. Chcę, żebyś poczuła tę bezsilność, kiedy tracisz wszystko. Tak jak ja czułem tamtego dnia, kiedy śmiałaś się ze mnie przy odczytaniu testamentu. Cisza po drugiej stronie była wręcz ogłuszająca. Więc zabierzesz nam wszystko? Wyszeptała Zofia. Wziąłem głęboki oddech. Mogłem ich zniszczyć doszczętnie. Mogłem przejąć ich dom, firmę, samochody, ale to mnie nie interesowało. Nie. Nie chcę od was niczego. Kropka. Mógłbym ich zmiażdżyć, ale moja zemsta była już spełniona. Sprzedajcie wszystko, spłaćcie długi i zniknijcie z mojego życia. Jeśli spróbujecie cokolwiek przeciwko mnie, obiecuję, że nie zostanie wam nawet grosz na nowy początek. Wiedziała, że mówię poważnie. Po długiej chwili milczenia Zofia w końcu zaakceptowała swoją klęskę. Zniszczyłeś nas, Aleksander. Uśmiechnąłem się lekko. Nie. To wy sami się zniszczyliście. I rozłączyłem się. W tej chwili cały ciężar przeszłości zniknął. Byłem wolny. Zofia i jej synowie stracili wszystko nie przez pecha, lecz przez własną pychę. Przez to, że odrzucili jedyną osobę, która trzymała ich świat w całości. Moja zemsta była tylko sprawiedliwością, którą los im wymierzył.